Cześć! Wiecie już, że celem programu Erasmus jest wspieranie uczniów, studentów, nauczycieli, wykładowców i wolontariuszy w prowadzeniu międzynarodowych projektów służących podnoszeniu kompetencji. Program działa już od trzydziestu pięciu lat, przynosząc wymierne efekty, o których za chwilę. Mimo ponad trzech dekad działania, Erasmus nie zwalnia. Europejski budżet programu na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego wynosi ponad dwadzieścia sześć miliardów euro. Erasmus Plus będzie miał kluczowe znaczenie dla europejskiego obszaru edukacji, którego założenie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Działania Unii Europejskiej zmierzają do zapewnienia młodym ludziom dostępu do edukacji i szkoleń, umożliwienia osobom uczącym się łatwe przemieszczanie się między systemami edukacji w różnych krajach, a także możliwości znalezienia pracy w całej Europie. Wracając do podsumowania działań Erasmusa, oto top pięć liczb efektów, które udało się osiągnąć w Polsce w poprzedniej perspektywie finansowej w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. jeden przecinek sześć miliarda euro przeznaczono na dofinansowanie projektów. pięć i pół tysiąca instytucji skorzystało z programu. trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy zorganizowanych mobilności. dziewięćdziesiąt siedem procent zadowolonych uczestników. dziesięć tysięcy dofinansowanych projektów. Słuchaj nas na największych serwisach podcastowych. Oglądaj nas na YouTubie lub słuchaj w aplikacji Spotify.